Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Prosto z Kartonu. Kanale, który mam nadzieję już subskrybujecie, ponieważ jak wielokrotnie powtarzałem, więcej subów, lepsze filmy. Dzisiaj będzie o tym, o czym każdy chłopiec prędzej czy później powinien się dowiedzieć. O tym, jak się golić. Pretekstem do nagrania tego filmu jest fakt, że spaliła mi się maszynka do golenia. Z goleniem niestety jest tak, że każdy musi opracować własny system, to znaczy to, co mu bardziej pasuje. Bo jeśli tego nie zrobi, to tak jak mój kumpel, którego wszyscy dobrze znacie, który się rzadko goli, po każdym goleniu jest potwornie poharatany. Dlatego trzeba sobie wypracować system, żeby się po prostu nie kaleczyć. Więc ja osobiście nie lubię się golić i na całe szczęście broda mi bardzo wolno rośnie. Do tego stopnia, że taka butelka płynu do golenia, żelu do golenia starcza mi na ponad rok. Golę się zasadniczo raz w tygodniu, najlepiej taką maszynką jednorazową. Jeśli muszę golić się przed dwa razy w tygodniu, najczęściej skrobię na sucho, po czym zwilżam twarz wodą i po prostu bez żadnego żelu oskrobuję to taką maszynką. I to mi w zupełności wystarcza. Natomiast jeśli muszę golić się dzień po dniu, to jest prawdziwy dramat. Wyglądam, jakbym wyszedł z rzeźni, mam całą pokaleczoną twarz. I w takich momentach doskonale sprawdza się maszynka elektryczna. Ona jest na tyle tępa, inaczej działa, nie kaleczy twarzy i bardzo dobrze zbiera krótki zarost, że golenie dzień po dniu taką maszynką jest na tyle fajne, że nie jestem po prostu pokaleczony. Niestety, mój wiekowy Braun, bardzo fajny, ale już niestety chyba pełnoletni, wziął i zmarł. Udało mi się na szczęście wypożyczyć do testu absolutną nowość, maszynkę Brauna, która chłodzi twarz. Proszę, to jest absolutna nowość. Maszynka nazywa się cooltek C T dwa S. W serii są trzy maszynki, różniące się tam którąś literką po nazwie. One różnią się tak naprawdę kolorem obudowy i tym, że jedna ma stację, które można wsadzić, ona ta stacja jednocześnie nie tylko ładuje, ale też płucze maszynkę. No i to wszystko. Zasadniczo maszynki są takie same, jeśli chodzi o funkcjonalność. W pudełku z maszynką znajdziemy stację do ładowania, zaślepkę na głowicę oraz szczoteczki do czyszczenia. Moja stara maszynka miała ruchomą głowicę. To się tak gibało, żeby się dostosować do kształtu twarzy. Nowa maszynka wygląda w ten sposób. Nie ma ruchomej głowicy, to jest sztywne. Ma za to ruchome skrajne ostrza. Z tej strony i z tej te ostrza się ruszają, każdy niezależnie, gibią się na boki i w ten sposób to się jakoś dopasowuje do twarzy. Maszynka ma wysuwany trymer do brody.
Jest gumowana, dobrze leży w ręku i nie wyślizguje się. Jest to o tyle ważne, to gumowanie i taki lekko stożkowy, fajny kształt, że maszynka służy do golenia na sucho i na mokro, czyli możemy wziąć ją pod prysznic i pod strumieniem wody się ogolić. Ona się od tego absolutnie nie zepsuje. Co więcej, nawet jak zdejmiemy głowicę, to tutaj zobaczymy, że wszystkie te elementy są uszczelnione, czyli woda tam się nie dostanie do silnika i się nic nie swajczy. Co w tej maszynce jest takiego niezwykłego? Otóż, jak producent to nazywa, metalowo-ceramiczny element chłodzący. O proszę, jak zdejmiemy głowicę, widzimy taką aluminiową listwę, która po włączeniu maszynki i tutaj dodatkowym przyciskiem włączeniu chłodzenia faktycznie robi się zimna. Teraz sprawdzimy za pomocą sondy, jaką temperaturę ma maszynka, która leżała cały dzień w łazience, a jaką temperaturę będzie miała ta listwa po włączeniu chłodzenia.
Na mój gust element chłodzący to jest po prostu ogniwo Peltiera. Ogniwo Peltiera, które znamy też między innymi z komputerów, tam czasami jest stosowane w zestawach chłodzących. To jest taki ceramiczny element, który po podłączeniu prądu transportuje ciepło z jednej strony na drugą. W związku z tym jedna strona się robi bardzo zimna, druga strona robi się bardzo gorąca. Dlatego trzeba przeważnie w wentylatorach stosować duży radiator, który rozproszy ciepło z gorącej strony. Powiedziałbym, że tutaj zastosowano właśnie element Peltiera, ale ta maszynka nie robi się ciepła, bo jeśli ta listwa się chłodzi, to gdzieś tam w środku musi się zbierać ciepło. Natomiast ja goląc się nie czuję tego, żeby ta maszynka robiła się ciepła. Natomiast na korzyść teorii, że jest to ogniwo Peltiera, świadczy też fakt, ile maszynka działa na ładowaniu. Według producenta działa na jednym ładowaniu, które trwa około godziny, jakieś czterdzieści pięć minut, natomiast jak włączymy chłodzenie, będzie już działała tylko piętnaście minut. To potwierdzałoby fakt, że w środku jest ogniwo Peltiera, ponieważ ogniwo Peltiera zużywa stosunkowo dużo energii. Więc albo to jest bardzo mały element Peltiera, taki, który starczy tylko na tą listwę, a ilość ciepła, którą on generuje, jakoś tam rozchodzi się w masie maszynki, albo jest to jakiś inny wynalazek, którego nie ogarniam. Jak maszynka sprawdza się w praktyce? No w maszynce maszynka goli. Szału nie ma. Taki trzy czterodniowy zarost, troszeczkę dłuższy, goli z trudem, ale goli. Po prostu trzeba zamiast raz przejechać po twarzy piętnaście razy i ona to ogoli. Natomiast zarost jednodniowy goli bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo fajnie goli. Natomiast goli go tak jak, tak jak maszynka goli. No to, to nie jest tak, że mamy twarz gładką jak pupa niemowlaka. Po prostu jesteśmy fajnie ogoleni, ale bez szału. W sumie można się było tego spodziewać. Natomiast naprawdę bardzo fajnym dodatkiem jest ta chłodząca listwa. Zwykła maszynka od tarcia noży o siatkę i o twarz robi się ciepła. I my czujemy to ciepło podczas golenia, to niepotrzebnie dodatkowo podrażnia skórę. Natomiast ta maszynka, okej, no to nie jest tak, że mam twarz zamrożoną na kamień, to niestety nie jest tak aż tak dobrze, natomiast wyraźnie czuć, że ta listwa schładza nam twarz. Więc maszynka nie dość, że się nie grzeje, nie dość, że nie podgrzewa nam twarzy, to ona jeszcze nam trochę tą twarz schładza. Jest to naprawdę bardzo fajny gadżet, który autentycznie coś daje podczas golenia. O ile na początku byłem do tego, podchodziłem tak lekko sceptycznie, to teraz twierdzę, że jest to naprawdę fajny gadżet. Jeśli miałbym wybierać maszynkę z taką listwą i tak maszynkę bez tej listwy, zdecydowanie wziąłbym maszynkę chłodzącą, ponieważ widzę, że ma to praktyczne zastosowanie, które naprawdę działa i po prostu mnie się podoba. Na zakończenie muszę jednak powiedzieć, że maszynka ma wady. Ma konkretnie dwie wady, więc maszynkę bezwzględnie trzeba ładować w stacji dokującej. Po prostu nie ma innej możliwości. Nie możemy maszynki podłączyć kablem do prądu i jeśli akumulator po paru latach padnie, używać jej jak maszynki przewodowej.
No nie możemy, ponieważ tu są takie dwa styki, które pasują do stacji dokującej i tylko tak można maszynkę naładować. Ale rozumiem, dlaczego tak jest, ponieważ jeśli by tu była wtyczka i ktoś by wpadł na pomysł podłączenia tego do prądu, potem z taką maszynką podłączoną do prądu wejść pod prysznic się golić, no to sorry, to by się na pewno dobrze nie skończyło. Drugą wadą maszyny jest cena. Według producenta ta maszyna kosztuje ponad pięćset złotych, to jest obłędna kwota, natomiast udało mi się ją znaleźć w kilku sklepach internetowych za cenę około trzystu siedemdziesięciu złotych. Nadal drogo, ale biorąc pod uwagę, że to nam starczy na lata, z bólem do przeżycia. Także podsumowując, jest to kawał fajnej elektroniki, użytecznej elektroniki, która na pewno przyda się każdemu facetowi. I to tyle w temacie. Trzymajcie się.